Dzisiaj chciałbym troszeczkę inaczej, więc jeżeli temat latania samolotem Cię nie interesuje, to zapraszam innym razem, ale jeżeli nigdy nie leciałeś samolotem i nie wiesz, z czym to się je, to ten film może być właśnie dla Ciebie. Dlaczego ja to nagrywam? Chodzi o to, że moi rodzice przylatują do mnie do Sztokholmu za tydzień. Ja teraz jestem w Warszawie i wykonuję właśnie ten sam manewr stąd tam. Dlatego oni pierwszy raz w życiu samemu będą lecieć samolotem, więc tak chcę im to ułatwić, nie? Nie bez powodu znajdujemy się pod Pałacem Kultury, gdyż gdy nie jedziesz samochodem na lotnisko, to to jest właśnie miejsce, z którego prawdopodobnie będziesz zaczynać swoją podróż. Jeżeli masz samochód i możesz go zostawić na lotnisku na te parę dni, gdy wylatujesz, to jest najlepszy i najszybszy środek dostania się na lotnisko. Jeżeli natomiast tak nie jest, to prawdopodobnie musisz wykupić sobie bus, który właśnie odjeżdża stąd. Znaczy nie, że stąd, to zaraz pokażę. Tu jest Pałac Kultury, tam jest ulica Marszałkowska i to tam są te busy. Tam trzeba iść. Gdy miałem 22 lata, to pierwszy raz w życiu miałem okazję polecieć samolotem. Całe szczęście, że leciałem z przyjaciółmi, którzy mieli doświadczenie i wiedzieli, co, gdzie pójść, co zrobić, gdzie bagaże, jakie bagaże i tak dalej. Gdyby nie to, byłbym bardzo zagubiony. Wyobrażam sobie, że ludzie, szczególnie jeżeli nie znają języka angielskiego, to mogą mieć problem. Dlatego też chciałbym jak najlepiej podzielić się moim doświadczeniem i pokazać, że to nie jest takie straszne. Mamo, tato, dacie sobie radę. Tam mamy Pałac Kultury i tutaj jest, zdaje się, Plac Defilad, tam jest ulica Marszałkowska i stąd te busy odjeżdżają. W moim przypadku, ok, bus stąd będzie odjeżdżał za 15 minut.
Nie wspomniałem chyba o... Przepraszam, w tym fragmencie niestety wiatr nie pozwolił w żaden sposób nagrać dźwięku. Ja próbowałem tam to osłonić, ale w każdym razie chciałem powiedzieć o tym, że ten odcinek, ten tutorial nagrywam na bazie lotu Ryanairem z Modlina do Sztokholmu Skavsta i mówiłem tam o tym, że są dwa najważniejsze słowa, jakie każdy musi znać. Po angielsku jest to odloty, czyli departures, i przyloty, czyli arrivals. Bardzo ważne. Ryanair akceptuje dużą walizkę na pokład i małe coś pod nogi i można sobie sprawdzić tutaj, czy wchodzi. Jak wchodzi wszystko, to znaczy, że jest za darmo. Jak nie, to należy to zarejestrować, ale bardzo rzadko to sprawdzają, bardzo rzadko się tego czepiają. Ja już nieraz leciałem z wielkim plecakiem, z namiotem w środku i się nie doczepili. Ale zdarza się, że na przykład kamerę kazali mi schować, bo to już jest trzeci bagaż. Więc jeżeli macie jakąkolwiek walizkę taką większą, to trzeba ją zarejestrować tutaj. Wszędzie na każdym lotnisku zawsze są takie okienka. Znajdujecie swojego przewoźnika, w tym przypadku Ryanair. Idziecie do kasy, dajecie bilet, jeżeli macie wykupiony taki bagaż i
Przepraszam, nie filmujemy tutaj tej części.
tamtej części nie filmuję. Więc tak, jeżeli jest duża walizka, to tutaj rejestrujemy i tam to będzie działać. A z tym małym sprzętem, który mamy, idziemy na kontrolę. Kontroli nie mogę nagrywać, jak przed chwilą słyszeliście. Moja kamera byłaby skonfiskowana i w ogóle byłyby problemy, tam nie mogę nagrać, ale bierzecie ze sobą bilet na telefonie albo na papierze. Podchodzicie tam do straży, pokazujecie, oni robią pip i wpuszczają was do środka i przechodzicie kontrolę. Tam nie możecie mieć żadnych płynów w butelkach powyżej 100 ml i wszystkie płyny typu pasty do zębów, żele i inne pierdoły. Powinno być wszystko w zamkniętej plastikowej torebce do 1 litra, w buteleczkach podzielonych na 100 ml, czyli takie małe płyny. Na lotnisku trzeba być trochę wcześniej, bo ta kontrola jednak trwa, ale od momentu, kiedy zrobią wam pierwszy pik, to już jesteście zarejestrowani, że jesteście na lotnisku, więc raczej bez was nie polecam, no chyba że już będziecie przeginać. Ja miałem dwa razy tak, że miałem personal call, czyli moje imię, nazwisko było, mówili, że prosimy przychodzić, bo odlecimy bez pana, więc należy się tego trochę pilnować, ale generalnie pół godziny przed wylotem to jest już taki maks, jeżeli nie rejestrujecie walizki, to jest taki maks, że trzeba przejść, przebiec i od razu na samolot, ale tak z godzinkę przed wylotem trzeba być. Ale jak jesteście pierwszy raz, no to tak polecam Sobie zostawić trochę więcej czasu. Na bilecie zawsze macie napisane godzinę odlotu i godzinę zamknięcia bramek. Zamknięcie bramki to oznacza, że zamknięcie tych bramek, czyli zamknięcie bramek do zrzutu tego dużego bagażu, więc jak nie macie tego dużego bagażu, to tak naprawdę to zamknięcie bramek was dużo nie interesuje, ale warto to mieć na uwadze. Gdy przejdziecie kontrolę bezpieczeństwa, to jesteście teoretycznie w strefie bezcłowej i można sobie zakupić różne alkohole i tak dalej, co powinno być tańsze, ale zazwyczaj i tak nie jest. No i można sobie zjeść, ale jest drogo. Ale można. Jak macie czas, to polecam sobie usiąść i się nie stresować. Wszystko będzie dobrze. Macie czas. Dopiero na sam koniec, jak się pokazuje bilet przy wyjściu na pas startowy, dopiero wtedy potrzebny jest dowód. Tam pokazujecie bilet, pokazujecie dowód i wchodzicie na pas startowy, idziecie do samolotu. Na bilecie sobie sprawdzacie, czy lepiej z tyłu, czy lepiej z przodu wejść i idziecie. Nakleili mi tą nalepkę, czyli mi zabiorą ten bagaż do luku. To nie jest nic strasznego. Nie mieszczą się wszystkie walizki. Niektóre muszą być przerzucone na dół samolotu. Nie ma strachu.
Along the cabin aisle will illuminate in darkness and.
Thank you, goodbye. Skoro lot się udał, wszystko ok. Teraz po prostu podążajcie za ludźmi. Gdzieś trzeba wejść do środka. Jeżeli rejestrowaliście bagaż lub musieliście go oddać, to szukacie takiej tabliczki, tak jak tam z napisem miejsca, z którego przylecieliście i czekacie na swoją walizeczkę. Jak macie walizy, to idziecie do wyjścia. Nothing to declare. No i witamy na szwedzkiej ziemi. W przypadku lotniska Skavsta ja polecam od razu z tego wyjścia przejść sobie bezpośrednio tam pod ten daszek. Tam będzie czekać autobus do Sztokholmu. Hey. Oh, it works. Thank you.
Gratuluję udanego lotu. W przypadku moich rodziców jesteście już w autobusie, więc jedźcie do Sztokholmu, czyli do Stockholm Central, tam was odbiorę. Mam nadzieję, że ten film się komuś przyda. Ja na pewno chciałbym coś takiego obejrzeć przed moim pierwszym lotem. Trzymajcie się i zapraszam do mojego kanału.